Siema, ja jestem Bartek i witam was w kolejnym odcinku z serii Borussia Dortmund Kariera w FIFA 14. Wchodzimy już. No, Career Mode, Load Career, Borussia Dortmund. Tutaj. I mamy 89 ataku, jesteśmy 17, bo to nowy sezon. To jest nasz skład. Piszczek ma 86, Hummels 87, Bender 85, Gündogan 83, Reus 91, bardzo dobrze. No to i próbuję zdobyć 100 subskrypcji, więc proszę subskrybuj mój kanał i zostaw miły komentarz i zostaw też lajka oczywiście. Więc dobra, lecimy do pierwszego meczu. I 1-0, ok. Zwykła wygrana. Dzisiaj też zagram gdzieś do 15-13 weeka, do tego tygodnia. Albo coś może więcej, no więcej pewnie. 1-0 wygrywamy z Bayernem Leverkusen. I gramy z Werder Bremen. Ci co są pierwsi, co? Okej. Dobra. I 1-0, okej. Dobra, dobrze. Ciekawe, czy wygramy ten mecz, cały ten sezon. Bo w tamtym sezonie nas o jedno, no, tak, o jedno chyba, o jeden punkt chyba nas wyprzedzili, tak. O i Błaszczykowski się rozwinął o jeden. Okej, super. Top 5 transfer Renato Augusto, Benfiki 9,3 miliona, okej. Bundesliga, Lautern, okej. Lautern. I o, 1-0, dobra.
Teraz z hamburgerem gramy. Yo. Jesteśmy drudzy. Pewnie znowu Werder Bremen nas wyprzedziło. Ojeju, 5-0 z hamburgerem. Bruh. Co jest? Oj nie! Liga Mistrzów! Aha. Z Barcą, która ma 91. Na pewno przegramy. Ale dobra. Muszę... Dobra, chwilę. Poczekajmy, poczekajmy. Aha! Trochę się boję, ale dobra, lecimy. Simulate match. I 0-0, jest! Jeszcze Hummels się zwinął 1, tak jest. Dobra, 0-0, uff. Po punkcie się dzielimy. Ale fart. Boże, ale gramy w Lidze Mistrzów. Cieszę się. Oj, 2-1, no. Straciliśmy gola, ale okej. Na pewno dam tytuł tego filmu. <laughs> Gra w Lidze Mistrzów, no bo nie może być inaczej. Jak my już jesteśmy w Lidze Mistrzów, no z Grazem tam powinniśmy chyba wygrać, no. Trochę się boję. Proszę? Uff, 2-0, dobra. GG. Tak jest. I okej, 1-0. 0-0, Legia Warszawa z Manchester United. Aha. O nie, FC Bayern Monachium z 77 ofensywy tylko? To my ich rozwalimy. Aha, no jednak nie, no nie. Zapędziłem się. I Bundesliga. Żeby my chociaż wyszli z grupy, to będzie git. Jesteśmy pierwsi w Bundeslidze. Musimy wyjść z grupy w tej Lidze Mistrzów, bo nie wiem co zrobimy. 3-0, okej. No spokojnie. Dalej Bundesliga, okej. Simulate, Quick Sim. I 4-0, no. Fajnie, fajnie. Ale kto tu ma 10-0 ocenę meczu? Wow.
Nie, o nie, Fiorentina. Może być ciężko, bo mają bardzo fajne staty takie. Ale proszę. No nie, no przecież to są jakieś jaja. Ale dobra, dobra, damy radę, damy radę. Może nie odpadniemy. No.
Masz 3 minuty i do spania.
O nie, Barcelona. Dobra, odpadliśmy już chyba. No, niestety odpadliśmy. No, z Barcą już chyba GG. No. Niestety chyba już przegraliśmy. No. Niestety. Już pewnie odpadliśmy. Na stówę. Jakoś z nimi potrafimy wygrać, ale z taką Fiorentiną już nie. Nie rozumiem, no. Jezu, Deutscher Pokal, o Boże. Przynajmniej może to na to będzie nas stać. Wygrajmy. Uff.
Nie tylko oszczędzać, kurwa. Wszyscy oszczędzają.
Kuźwa, no. Dobra, dalej lecimy. O dobra, proszę. Wygrajmy i będziemy w niebie. Z nimi już przegramy, to już tyle. Jezu, 0-0. Nie. No przecież z nimi powinniśmy wygrać z 8-0. Jezus. Dobra, nie, dobra. Oj, oj, oj. Oj nie. Dobra, jeszcze 3 mecze i będzie koniec odcinka, bo trochę to jest smutny odcinek, bo odpadliśmy już chyba w Lidze Mistrzów i no niestety, no. Trochę słabo. Niestety.
O dobra, jeszcze się trzymamy. Proszę, z Fiorentiną. Jezu, proszę. I? Nie! Nie. Przegrywamy. No nie, no jak z Fiorentiną 2-1. O Boże, dobra. Dobra, ja już chyba odchodzę. Serio. Dobra. Nie no, tyle. Po prostu krótka gra w Lidze Mistrzów. No niestety, no. Mieliśmy taką no łatwą grupę, bo mieliśmy tylko Barcę. Ale że Fiorentiną przegrywać 2-1 i 2-1, dwa mecze 2-1 i z Grazem zremisować, to Jezus Maria. W ogóle FIFA nas dzisiaj nie słucha. Ale przynajmniej jesteśmy w Deutscher Pokal.
Dosyć intensywny, uwielbiam ich smak i nie ukrywam, że to będzie
Dobra, ostatni mecz na dziś, no i mamy to, zapisujemy, no i ja idę edytować film i idę spać. Daję go na YouTube'a, niech się robi, a ja idę spać. Tyle. Jesteśmy w quarterfinal przynajmniej. W ćwierćfinale z Eintracht Frankfurt, no niestety. Dobra. Ja idę zapisywać. Save career.
Postawiam tutaj na wierzchu trochę jeszcze kroplą woda, żeby nie spadł.
A przynajmniej jesteśmy pierwsi. Więc to git, ale niestety odpadliśmy w Lidze Mistrzów, to trochę słabo.
Parokrotnie oliwa z oliwą
No to ja przypominam o zostawieniu lajka i suba, miłego komentarza dotyczącego tej serii, więc proszę, subskrybuj, no i ja się z wami żegnam, siema.